Cześć, witam, Paweł z Texy. Witam Was na Mistrzostwach Mechaników. Dzisiaj pokażę Wam na przykładzie naszego nowego oprogramowania I D C sześć dla środowiska Bike, jak będzie wyglądało Wasze konkursowe zadanie. Na jednym z naszych tabletów, jaki będziemy mieli na konkursie, wybieramy sobie środowisko Bike. Będziecie musieli poprawnie zidentyfikować motocykl, jaki akurat na zadaniu konkursowym będziecie mieli. Myślę, że nie będzie to dla Was jakieś strasznie trudne zadanie. Oczywiście my też będziemy Wam troszeczkę pomagać. Po odpaleniu oprogramowania musimy wybrać diagnostykę. Oczywiście motocykle, bo taki pojazd będziemy mieli. Z listy wybieramy konkretny motocykl, który tam na stanowisku będziemy mieć. Oczywiście będzie to niespodzianka. Następnie wybieramy model, który sobie stwierdzicie. My dzisiaj tutaj mamy Hondę C B pięćset X z A B S-em, więc należy taki motocykl z listy tutaj odpowiednio wybrać. Trzeba stwierdzić też, jaki mamy rocznik tego motocykla, żeby wybrać go poprawnie, ponieważ może nie udać nam się nawiązać połączenia, jeżeli wybierzemy pojazd lub jego rocznik niepoprawnie. I tutaj po wybraniu danego pojazdu, danego sterownika, z którym się będziemy łączyć, my oczywiście Wam powiemy, jak to zadanie będzie wyglądać, musimy nawiązać połączenie. Aby nam było łatwiej, przy każdym sterowniku obok przycisku start mamy tutaj taką, taki kafelek z kliszą filmową i na, po kliknięciu tego kafelka będziecie mieli pokazane, jakie przewody są potrzebne do ustanowienia poprawnego połączenia i czy wymagane jest dodatkowe zasilanie. Jeżeli wszystko będziemy mieli poprawnie zidentyfikowane, tutaj też oczywiście oprogramowanie wskazuje nam, gdzie może w danym pojeździe się znajdować gniazdo diagnostyczne, co, co przy motocyklach ma znaczenie, bo jak wiemy, no nie ma standardowego jednego miejsca, jak jest w samochodach na przykład osobowych. Po odpowiednim wybraniu sterownika i połączeniu z motocyklem, tester diagnostyczny podpowiada nam kolejne kroki, czyli w tym przypadku przekręcamy zapłon na załącz i jak widać łączymy się z danym wskazanym przez nas sterownikiem. Tu akurat w tym przypadku nie mamy kodów usterek. Oczywiście oprogramowanie zawsze łączy się i wskazuje najpierw kartę z kodami usterek. No tak jak mówię, tutaj kodów nie ma. W Waszym przypadku te kody jakieś będą. Prawdopodobnie będziemy mieli też pytania dotyczące danego kodu usterki. Musicie też sobie sprawdzić parametry. Też zapytamy o jakiś parametr, który tutaj na liście nam się identyfikuje.
Nie jest to jeszcze koniec zadania. Będziemy musieli taką sesję diagnostyczną zapisać. W tym celu klikamy tutaj w dyskietkę. Tester informuje nas, że rejestrowanie danych zostało zakończone, ale to nie jest jeszcze koniec. Zapisanie tej sesji diagnostycznej będzie możliwe dopiero po rozłączeniu się ze sterownikiem. Wtedy tester zapyta nas, czy takie połączenie zakończyć i zapyta, czy tą sesję zapisać. Wy będziecie musieli w tej sesji wpisać numer swojej grupy, z, z, z którym startujecie, nazwę szkoły i miejscowość. I kolejno klikamy tutaj wpisz klienta i tutaj będziemy w polu numer tablicy rejestracyjnej musieli wpisać te dane, o których Wam mówiłem. Ja tutaj wpiszę coś na razie losowego. Klikamy do przodu oraz zapisz i to jest koniec. Oczywiście, żeby było weselej, mierzymy Wam czas, więc na to też trzeba zwrócić uwagę, żeby te czynności wykonać w miarę sprawnie. Wydaje mi się, że zadanie nie będzie jakoś bardzo trudne. Życzymy Wam powodzenia i widzimy się na mistrzostwach w Poznaniu.